Od trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku premierem drugiej Rzeczypospolitej był Julian Nowak. Premier centrowy, z jednej strony konserwatysta, z drugiej strony sympatyk P S L Piast. Był to, można powiedzieć, szczyt lewicy i prawicy walczącej o władzę. O tym opowiadałem w dwóch poprzednich odcinkach poświęconych drugiej Rzeczypospolitej. W wyniku wyborów parlamentarnych z listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w czterysta czterdziestocześcioosobowym Sejmie ugrupowania centroprawicowe uzyskały dwieście dwadzieścia mandatów, lewicowe dziewięćdziesiąt siedem, mniejszości narodowe osiemdziesiąt dziewięć, a pozostałe trzydzieści osiem. Również w stujedenastoosobowym Senacie najliczniejsza była centroprawica. Nadszedł czas na kolejny krok w budowie państwa, czyli wybory prezydenckie, a prezydenta mieli wybrać właśnie członkowie Sejmu. Kandydatów było pięciu. Mniejszości narodowe reprezentował Jan Niecisław Bondois de Courtenay, P S L Wyzwolenie Gabriel Narutowicz, P S L Piast Stanisław Wojciechowski, Polską Partię Socjalistyczną Ignacy Daszyński, zaś narodowców Maurycy Zamoyski. System był prosty, pięciu kandydatów i pięć tur. Począwszy od drugiej tury, kandydat z najmniejszą ilością głosów odpada, a w piątej był wyłaniany zwycięzca. W drugiej turze odpadł Ignacy Daszyński, zyskując tylko jeden głos. W drugiej kandydat mniejszości narodowych z dziesięcioma głosami i tak doszło do czwartej tury. Warto zaznaczyć, że trzy pierwsze tury wygrał narodowiec Maurycy Zamoyski, zyskując kolejno czterdzieści jeden procent, blisko czterdzieści dwa procent i czterdzieści dwa procent. W czwartej turze pozostało trzech kandydatów. Stanisław Wojciechowski, który odpadł z dwudziestoma sześcioma procentami głosów, Narutowicz trzydzieści jeden procent głosów oraz Zamoyski czterdzieści jeden procent głosów. Biorąc pod uwagę, że w każdej z tur Zamoyski wygrywał niemal druzgodzącą przewagą głosów, narodowcy mieli nadzieję, że ten zdeklasuje rywala w finałowym głosowaniu. Tak się jednak nie stało i wszyscy, którzy wcześniej odpadali, poparli Narutowicza, który w ostatnim głosowaniu zdobył pięćdziesiąt sześć procent. Tym samym został nowym, pierwszym prezydentem drugiej Rzeczypospolitej. Zamoyskiego poparło tylko ugrupowanie prawicowe. Informacja o wyborze Gabriela Narutowicza na prezydenta szybko rozeszła się po Warszawie. Organizacje prawicowe nie zamierzały przyjąć do wiadomości takiej decyzji Zgromadzenia Narodowego. Zanim posłowie i senatorowie biorący udział w głosowaniu opuścili gmach sejmowy, zebrała się tam demonstracja złożona głównie z młodzieży akademickiej i szkolnej, głośno wyrażając niezadowolenie z dokonanego wyboru. Przytoczę wam dwa narodowe teksty mówiące o Narutowiczu.
Wy, ani kto inny, piersią swoją osłanialiście jakby twardym murem granice Rzeczypospolitej, rogatki Warszawy. W swoich czynach chcieliście jednej rzeczy – Polski, Polski wielkiej, niepodległej. W dniu dzisiejszym Polskę, o którą walczyliście, sponiewierano. Odruch wasz jest wskaźnikiem, iż oburzenie narodu, którego jesteście rzecznikiem, rośnie i przybiera jak fala. Zaślepienie lewicy i ludowców sprawiło, że najwyższym przedstawicielem Polski ma być człowiek, który jeszcze dwa dni temu był obywatelem szwajcarskim i któremu na gwałt, może już po wyborach na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, sfabrykowano obywatelstwo polskie. W roku tysiąc dziewięćset dwunastym Żydzi narzucili Warszawie niejakiego Jagiełłę jako posła do Dumy Rosyjskiej. Dziś posunęli się dalej, narzucili pana Narutowicza na prezydenta. Owszem, Narutowicz był Szwajcarem, wybitnym inżynierem, pracował tam, ale gdy tylko Polska odzyskała niepodległość, temu postanowiono nadać obywatelstwo polskie. Nie zyskał owego obywatelstwa dwa dni wcześniej, jak to mówiono, ale dwa lata wcześniej i sprawował funkcję ministra robót publicznych. W dniu wyboru prezydenta Narutowicza grupa posłów Chrześcijańskiego Związku Jedności Narodowej ogłosiła komunikat informujący, iż będą walczyć przeciwko objęciu urzędu prezydenta przez Narutowicza. W oświadczeniu stwierdzono, że wybór jest narzucony, a walka jest koniecznością w obronie narodowego charakteru państwa polskiego. Wybór Narutowicza na urząd prezydenta przy istotnym poparciu mniejszości narodowych świadczył o zaangażowaniu mniejszości w życie polityczne państwa. Tej koncepcji nie dostrzegała prawica, która optymowała za rządami tak zwanej polskiej większości jako jedynie słusznej do decydowania w sprawach i problemach Polski, a w szczególności w wyborze głowy państwa. Po wyborze ukazał się szereg artykułów nieprzychylnych Narutowiczowi, zawierających inwektywy, pogróżki, napaści. Gazety prawicowe podtrzymywały nacjonalistyczne nastroje, a gazety endenckie publikowały oświadczenia Komisji Parlamentarnej Chrześcijańskiego Związku Jedności Narodowej zapowiadające przeciwstawienie się legalnemu i zgodnemu z konstytucją wyborowi. Cytuję: Grupy Chrześcijańskiego Związku Jedności Narodowej nie mogą wziąć na siebie odpowiedzialności za bieg spraw państwowych i odmawiają wszelkiego poparcia rządom powołanym przez prezydenta narzuconego przez obce narodowości Żydów, Niemców i Ukraińców. Stronnictwa Chrześcijańskiego Związku Jedności Narodowej podejmują stanowczą walkę o narodowy charakter państwa polskiego, zagrożony tym wyborem. Narutowicza nazywano masonem, niewierzącym, emigrantem, Żydem, złodziejem i pachołkiem. Wincenty Witos w swoich wspomnieniach napisał: Prasa obozu prawicowego wyraźnie podburzała, przedstawiając wybór Narutowicza jako triumf żydowstwa i nieszczęście dla Polski. Tłumy zaczęły szaleć, wygrażając każdemu, kto głosował na Narutowicza. Niesłychanych wybryków wobec pierwszego prezydenta odrodzonego państwa ani prasa, ani organizacje prawicowe należycie nie skarciły. Stało się to niemal zachętą do dalszych ekscesów.
Pięć dni po objęciu urzędu, podczas gdy uczestniczył w wystawie sztuki w Galerii Zachęta, został zamordowany. Dokonał tego malarz Eligiusz Niewiadomski. Jeśli znacie malarzy zaangażowanych w politykę, to uważajcie, śmiem twierdzić, że są lekko szaleni. Niewiadomski miał powiązania z prawicową narodową demokracją. Podczas procesu stwierdził, że pierwotnie chciał zabić Józefa Piłsudskiego, ale zamordowanie jego sojusznika Narutowicza było krokiem w walce o polskość i o naród. Niewiadomski został skazany na śmierć. Część obozu prawicowego postrzegała Niewiadomskiego jako bohatera. Prasa nacjonalistyczna i niektórzy historycy przedstawiali go w pozytywnym świetle, pisząc o jego heroicznej postawie, świętych przekonaniach czy obowiązku patriotycznym. W ciągu kilku miesięcy jego grób stał się prawicową świątynią, a ponad trzystu ochrzczonych w Warszawie dzieci otrzymało niezwykłe imię Eligiusz, jak to opisała prasa. Morderstwo pierwszego prezydenta drugiej R P i gniewne agitacje przeciwko niemu ujawniły kruchość mechanizmów demokratycznych w ówczesnej Polsce. Po zabójstwie Gabriela Narutowicza marszałek Sejmu Maciej Rataj uzyskał prawo do desygnowania szefa Rady Ministrów. szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku powołał na to stanowisko generała Władysława Sikorskiego. Podstawowym zadaniem nowego premiera w sferze polityki wewnętrznej okazała się konieczność uspokojenia napiętej sytuacji społecznej po zabójstwie Narutowicza. Już siedemnastego grudnia rząd wprowadził w Polsce stan wyjątkowy. Aresztowano najbardziej aktywnych działaczy nacjonalistycznych. Jednocześnie Sikorski zmuszony był do kompromisu z Piłsudskim. W jego gabinecie ministrem spraw wojskowych został generał Kazimierz Sosnkowski, który to powołał Józefa Piłsudskiego na szefa sztabu generalnego. Nie wiem, czy pamiętacie z poprzednich odcinków, ale Piłsudski i Sosnkowski byli przyjaciółmi. Rząd przez większość sił politycznych traktowany był jako tymczasowy. Po uspokojeniu nastrojów społecznych i wyborze nowego prezydenta Stanisława Wojciechowskiego rząd przestał sobie radzić ze sprawami wewnętrznymi. W Sejmie pojawiły się tendencje do tworzenia koalicji rządowej skupiającej ugrupowania prawicy. W wyniku długotrwałych negocjacji siedemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku w Warszawie podpisano tak zwany Pakt Lanckoroński, w wyniku którego porozumienie o współpracy zawarły Zjednoczenie Ludowo-Narodowe, Polskie Stronnictwo Chrześcijańskiej Demokracji i P S L Piast. Blok ten już dwudziestego szóstego maja spowodował dymisję generała Sikorskiego ze stanowiska szefa Rady Ministrów. Nowa koalicja, na czele której jako premier stanął Wincenty Witos, została nazwana przez oponentów Hienopiastem. Drugi rząd Wincentego Witosa został utworzony dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku.
Zabójstwo Narutowicza nie było jedynym aktem wymierzonym w lewicowe środowiska związane z Piłsudskim. trzynastego października tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku o dziewiątej rano na Cytadeli Warszawskiej doszło do wybuchu prochowni, w której znalazła się duża ilość wyprodukowanego we Włoszech nowoczesnego bezdymnego prochu. Eksplozja była tak silna, że można było ją odczuć nie tylko w Warszawie, ale również w Otwocku, Rembertowie, Piasecznie czy Mińsku Mazowieckim. Na najbliżej położonym Cytadeli Żoliborzu podmuch wybuchu zwalił dachy kilkudziesięciu domów, w wyniku czego obrażenia odnieśli cieśle i dekarze. W wielu budynkach Starego Miasta wypadły szyby, raniąc przechodniów i wywołując panikę. Po eksplozji podmuchu nad Cytadelą pojawił się wielki grzyb dymu, który warszawskim strażakom pozwolił na lokalizację miejsca zdarzenia, gdyż pierwotnie przypuszczano, że wybuch był w fabryce Wulkan. Zginęło dwadzieścia osiem osób, osiemdziesiąt dziewięć zostało rannych. Już następnego dnia zaczęły napływać do Warszawy kondolencje z różnych części Polski i Europy, także z Watykanu od papieża Piusa jedenastego, byłego nuncjusza w Polsce. Wydarzenie spotkało się także ze specjalnym oświadczeniem rządu Witosa, potępiającym tego typu działania, narażające na destabilizację kraju, który dopiero odzyskał niepodległość. Pierwsze podejrzenia padły na komunistów i nacjonalistów ukraińskich, jednak aresztowanie ponad dwustu osób w samej Warszawie, kilkudziesięciu w innych częściach kraju nie przyniosło rezultatów. W wyniku zeznań Józefa Cechowskiego, członka komunistycznej siatki terrorystycznej, który poszedł na współpracę z policją, o przygotowanie zamachu oskarżono dwóch sympatyzujących z komunistami wojskowych. Obaj zostali aresztowani za działalność na rzecz obalenia ustroju i organizację ataków bombowych w kwietniu i maju dwudziestego trzeciego roku w Warszawie i Krakowie. Do dziś nie ma pewności co do sprawców zamachu, jednakże echa niedawnej wojny polsko-bolszewickiej mogą wskazywać właśnie na komunistów. W tym czasie panowała bardzo zła sytuacja gospodarcza, która przekładała się na masowe strajki robotnicze. Padł rząd Witosa, Grabowskiego, Skrzyńskiego, znowu Witosa. W kraju powoli zaczynała panować anarchia, a centroprawicowy rząd nie był w stanie zapanować nad ludem. Z tego względu Piłsudski postanowił podjąć naprawdę radykalne kroki, ale o tym w następnym odcinku. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejną historię. Zapraszam Was na Instagrama Światowej Historii, grupę na Facebooku Na Osi Czasu oraz kanał Światowe Biografie. Trzymajcie się, cześć.